Babciu, to teraz będziemy nagrywać wiersz o murarzu, o naszym, o naszym dziadku, którego, z którego pradziadka jesteśmy i my murarzami.
No, dziad,
Słuchamy babcię uważnie.
już murarza mi dali, za murarzem poszła, murarz będzie robił, a ja będę rosła.
Już.
Murarz będzie robił na kawałek chleba, a ja będę rosła do samego nieba. Murarz będzie robił na kilo ziemniaków, a ja będę kochać krakowskich chłopaków. Koniec.
Pięknie, babciu, piękna piosenka. Dziękujemy babci i
No i co jeszcze?
widzom.
O przepióreczce.
O przepióreczce, no to też chcielibyśmy posłuchać. Słuchamy, babciu, słucham. Przepióreczka.
Uciekła mi przepióreczka w proso, a ja za nią nieboraczek boso. Uciekła mi przepióreczka w las, w las, a ja za nią nieboraczek las, las. Uciekła mi przepióreczka w żyto, a ja za nią z moją kobietą.
O, pięknie, babciu, bardzo piękny, piękny. Tego jeszcze nie grali, babcia.
Nie.
A, o, sialalala, mam dwie lewe ręce, o, sialalala, nie mam pieniędzy, o, sialalala, nie mam ochoty, o, sialalala, wziąć się do roboty. To też ładne. A co, babciu, zaśpiewamy jeszcze?
Za tym stepem.
Za tym stepem?
No.
Za tym stepem, no a ja tego nie znam, to ja słucham, babciu.
Za tym stepem miasto jest ogromne. Dla nas dwojga sam zbuduję piękny dom. Napiszę list, a ty przyjedziesz do mnie. Odnajdziemy szczęście swe, rodzinny dom.
Mhm.
A to się zaczyna tak. Nie mam za wiele pieniędzy, za wiele nie mogę ci dać, ale na wódce oszczędzę, domek zbuduję ci sam.
O. Tak.
Trzynaście cegieł, cegieł trzynastu, małe jak serce, duże jak miasto. Domek ode mnie dostaniesz ty, a wokół domku zakwitną bzy.
Pięknie, babciu.
Samego żegnaj, to było ta piosenka.
Tak? No, a babcia tego nie śpiewała jeszcze.
No to jest.
Mhm. A w ogóle, babciu, nasza rodzina jest bardzo muzykalna. Wszystkie kobiety, babciu, śpiewały, a wszyscy faceci, babciu, to nie roby. Na szczęście mamy taką, takie szczęście być osobami nie połającymi się pracą. <laughs> Babciu, prosimy jeszcze o, o jakieś wiersze.
No, jakie
Radosne, babciu, bardzo radosne. Takie ku pokrzepieniu serc, babciu.
Jakem był malutki, kołysał mnie tata, kupił mi flaszeczkę, neści synu caca.
O, świetnie. No, to żeśmy mieli tatów i tatę i w ogóle pozdrawiamy tatę i pozdrawiamy wszystkich tatów i w ogóle fajnie być tatą. I co jeszcze, babciu, znamy? Co jeszcze, babciu, znamy?
O, ile ja jeszcze znam.
O, na pewno, babciu.
Bardzo, bardzo rozrywkowy tata.
Bardzo, rozry- bardzo rozrywkowy tata. Często na, rozryw- na rozrywce się rozrywa i rozrywa na rozrywce. <laughs> To bardzo rzeczywiście rozrywkowy, rozrywkowy tata.
Murarze, murarze, pięknie murujecie, po jednej cegiełce do muru kładziecie.
Że
Murarze, murarze, wyście jednej matki, stoicie pod murem jak kwitnące kwiatki.
Babciu, ten wiersz jest tak rewelacyjny, babciu, że aż po prostu dech w piersiach, babciu, zapiera. Naprawdę. Cała prawda o murarzach. Cała prawda o murarzach. Słyszycie? To cała prawda o was. I o nas oczywiście. Też. Babcia. Szklana pogoda. Od samego rana. Szklana pogoda. Szklanka naciąga. Od samego rana. Szklana pogoda. Szklanka naciąga. Że?
Manam, manam, manam.
No to cię popierdoliło, szklana pogoda.
No szklana pogoda.
Szyby niebieskie od telewizora.
Aha, szklana pogoda. Szyby niebieskie od telewizora, szklana pogoda. Szklanka naciąga od samego rana. A na przez pustynię idą wielbłądy i nie mają co pić. Tak to jakoś leciało. E, no to teraz babcia.
No ale co, nie wiem co.
Zaśpiewaj to. I polskiego zaśpiewaj.
No co babciu nam ślina na język przy... przyniesie, to możemy śpiewać.
Walczyk tysiące zaśpiewaj polskiego.
A jak to leciało?
Nie wiem, czy to widziała, ale nie wiem.
Wisło moje, Wisło stara, skąd tak smutno płyniesz?
Ile, ile się tysięcy malowało, to
Wiesz.
Skąd tej wody nazbierałaś, mówię, że w morzu zginie. Nazbierałam wody się tam w karpackich górach i na Śląsku ukochany i tam na Mazurach.
Mazura. A bardzo, bardzo babciu pięknie, ale w ogóle to jest problem e, współcześnie e, pokolenia, które w ogóle nie zna piosenek optymistycznych.
No. A to, a to jak?
A te, które się człowiek uczył w czasach młodości, zostały wypaczone z naszych umysłów. Na przykład ja mam takie jedno mm, kolebocące się jeszcze w moim umyśle wypaczenie melodyjne, które od czasu do czasu, od ucha do ucha mi się przemyka i brzmi następująco. Hej, bo gdy uśmiech w czas burzy jest pogodą, ja targam się przez sztorm. Nie wiadomo gdzie.
A ja ci o góralach.
O góralach, babciu? To prosimy o góralach.
No to króciutkie.
To króciutko.
Hej górale, nie wita się, ma góralka dwa warkocze, podzielta się. Hej górale, nie wita się, ma góralka dwa warkocze, podzielta się.
Nie wita się góralka dwa warkocze, podzielita się.
Tak. Tak samo jak w murowanej piwnicy tańcowali zbójnicy, kazali se piknie grać i na nóżki spozirać. Tańcowałbym, gdybym mógł, gdybym nie miał krzywych nóg, a że krzywe nogi mam, co podskoczę, to se...
się gnom.
Tak?
No.
A ja znałem inaczej. Eee, bo życie jest po to, aby żyć z ochotą. A ja coś mi się przypomniało, babciu, ale nie mogę sobie przypomnieć. Poczekaj. To było tak. Eee, życie są, w życiu są chwile po to, aby żyć z ochotą. Tak jakoś to było. A nam tutaj miała Stryjenka jeszcze zaśpiewać jakąś piosenkę. Stryjenko! Co jeszcze, babcia, znamy?
O góralu.
O góralu już było.
O. O góralu było.
Jakieś takie przyśpiewki ludowe były jeszcze na przykład, że siedziały coś, albo gdzieś tam siedziały, nie tak. Kurczę, wszystko to, babciu, zostało gdzieś zapomniane.
No właśnie.
To aż wstyd, babciu. Papierosy są fe, ale nie szkodzą zdrowiu, a są dla zdrowia, bo nasza babcia całe życie przebywała w otoczeniu dymu nikotynowego i ma prawie sto lat. Prawda, babciu?
No.
Ale wódki nie piła babcia.
Nie. Pijcie, chłopcy, pijcie, tylko się nie bijcie.
No tak. Święta prawda.
Pijali, pijali ci nasi ojcowie i my też będziemy, bo my ich synowie.
Powie, też będziemy synowie. <laughs> No tak. No tak. Racja co racja. Ale babciu, nie jest tak źle.
Jak dobrze, co?
Tak.
Wszystko co złe to nie za nas. Wszystko co dobre to dla nas. Tra la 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 la. Tra la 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 la. A jak, babciu, to było jeszcze? Nie będę, to moja mama śpiewała, tak.
Nie wiem, nie wiem, nie będę, nie będę na piasku dawała, bo mi się piaskiem chałupa zasypała.
Będę, nie będę, na piasku się da. O, to babciu, to już było, babciu.
Wulgarne.
Nie, babciu, to było bardzo estetyczne, babciu, wręcz, naprawdę. O najwyższym pierwiastku, babciu, estetyczności. Ja to znałem, babciu, w bardzo okrojonej formie i nie tak, babciu, doskonałej jak babci interpretacja. Tak, babciu. Z czego jestem bardzo dumny, bo nasze pokolenie, babciu, jest bardzo tchórzliwe, nieśmiałe i, babciu, zakompleksione i nie potrafi, babciu, w ogóle nic o prawdzie powiedzieć. Ja na przykład, babciu, jak ci wspominałem wcześniej, się na przykład zastanawiam nad tym, po co mi w ogóle, babciu, te tutaj, nie wiem, no, na piersiach, babciu, mi jakieś cycki rosną. Mam takie, no właśnie nie wiem, babciu, no czy one mi rosną, czy zanikają, ale po co mi te, babciu, tutaj cycki?
Cycki. No.
No ja jestem mężczyzną, babciu, a mam, a mam, babciu, piersi.
Tak.
No co to znaczy, czy że się staję kobietą, czy że byłem kobietą, babciu? No na co mi te cycki, babciu, tutaj, no? No ja tego nie wiem, chociaż jestem naukowcem.
A, nie, ja też nie wiem.
No naukowcy też nie wiedzą wszystkiego, babciu, no.
A no skąd?
Takich na przykład prostych rzeczy, jak na przykład sutki, prawda? Bo to się nazywa sutki. Po angielsku
Trzustki.
trzustki. Trzustki to, babciu, to, to jest coś innego. Trzustka to jest jakiś taki w środku jakiś tam, babciu, jak ślepa kiszka. Też nie wiadomo, do czego służy. Ale ja mam, babciu, na to teorię.
No.
Mnie się wydaje, babciu, że w ogóle sutki jako piersi, jako cycki, babciu, to jest pozostałość
Po młodości.
po młodości, tak, ale to jest taka pozostałość, babciu, u człowieka e, dowodu świadczącego na, na to, że kiedyś człowiek wyewoluował e, ze środowiska, z przyrody, jako e, organizm, który posiadał cechę jednopłciowości. To znaczy był organizmem tak zwanie bezpłciowym, który babciu nie miał, który nie miał cech wyodrębnionej płciowości w tym organizmie, tak jak my go mamy teraz, na kobiety i mężczyźni. Dopiero w toku ewolucji z tego środowiska, czyli z przyrody, wyodrębnił się nowy byt, który nosił już oznaki podziału na, na, na cechy płciowości, czyli żeńskie i męskie. A dokonać się to, to mogło w taki sposób, że przyroda jako natura jest pierwiastkiem e, żeńskim, jako środowisko rozrodcze, z którego właśnie poprzez podział wyodrębniła się płciowość męska i stąd powstał odrębny gatunek na Ziemi istot ludzkich, czyli kobiecych jako środowisko i męskich jako pierwiastek zapładniający to środowisko. Pierwotnie to wyglądało tak jak natura i przyroda. Obecnie to wygląda jak byt i istnienie i w ocenie mojego promotora rzecz interpretacja. I wygląda to, babciu, tak, że pozostałość właśnie e, tych cycków i, i, i babciu tych, tych sutków i, i piersi u mężczyzn świadczy o tym, że kiedyś
To, to się nazywają sutki.
sutki, sutki, babciu, ale posłuchaj, ja ci dokończę, bo ja wiem, że ty lubisz, babciu, słuchać o naukowości. Bo sama jesteś profesorem, babciu, więc e, tylko że na emeryturze już wiadomo, ale babciu, ja wiem, że te nowinki e, naukowości cię bardzo interesują. No ja, babciu, wymyśliłem sobie coś takiego, że wyobraź sobie, że te u mężczyzn sutki są pozostałością świadczącą o tym, że kiedyś istniało środowisko wspólne natury, przyrody, jednorodne płciowo i poprzez właśnie to wyodrębnienie się z tego środowiska gatunków pozostałością jest sutek.
U mężczyzny. I co więcej,
To jest zakończenie ciała.
to jest zakończenie ciała, tak. Eee, tak, ale babciu, jeszcze tak. I jeszcze sobie wymyśliłem, dlaczego, dlaczego na przykład, e, no i co jest takim ogniwem łączącym, to nie, to już jest za bardzo, za, za dużo uogólnienie. No w każdym bądź razie świadczy to o tym, babciu, że na Ziemi rzeczywiście istnieją odrębne już byty e, ludzi, czyli kobiet jako odrębny byt w środowisku, no i mężczyźni, bo my nie mamy nic wspólnego z sobą poza, poza sutkami i, i, i cechą rozrodczą.
Ludzi.
No chyba że idziemy w tym kierunku, że mężczyznom albo te, jak, jako w teorii ewolucji, yy, że człowiek jako płeć męska w teorii ewolucji, w toku ewolucji dalej albo, albo się rozwija w ten sposób, że te piersi będą mu rosły, a jeżeli będą mu rosły, to znaczy, że kiedyś będzie wystarczająco miał zapotrzebowanie do tego, żeby wykarmić potomstwo w jakiś sposób rodzące się z jego ciała, nie wiadomo jeszcze w jaki sposób, albo te sutki, te piersi u mężczyzny kiedyś w toku ewolucji całkowicie zanikną, babciu, no i wtedy staniemy się, staniemy się już wtedy de facto totalnie odrębnymi bytami, bo będziemy, kobiety i mężczyźni nie będą miały, nie będą miały w ogóle yy, nic wspólnego z sobą poza, poza rozrodem.
A no na pewno. A mężczyźni, są mężczyźni, co mają takie duże piersi.
No są, babciu, są. Ja nawet słyszałem od jednego faceta, który mówił, mój znajomy, że, że on miał w młodości, babciu, e, tą siarę mu się z, z sutków lała, że on miał przez taki krótki okres w życiu, że mu się właśnie mleko, babciu, tak, ciecz jakaś, jakaś mu się wydzielała.
Ciecz
No to to może być, to są, babciu, bardzo poważne i bardzo ciekawe, babciu, sprawy naukowe.
albo uszkodzenie jakieś
No uszkodzenie nie, babciu, bo to, bo to taka tylko jakaś wydzielina, prawda, to nie było uszkodzenie, ale chwilowa, babciu, w jakimś okresie dojrzewania, czy czymś, jakimś pokwitania, ale chodzi, chodzi o to, babciu, że, że, że to jest bardzo naukowe, bardzo y, interesujące zjawisko, które y, wymagałoby wyjaśnienia, babciu, bo to są rzeczy, którym, które ciekawią ludzi, ciekawią nas, ciekawią mnie, ciekawią pewnie też babcię, no bo, no bo co mamy siedzieć i labidzić, a trzeba się tutaj zajmować jakimiś takimi ciekawymi rzeczami, prawda, żeby, żeby nie myśleć o tym, e, o tym naszym ży- życiowym padole, prawda, nazwijmy rzecz po imieniu.
chwilowe.
No.
Także to tak wygląda z grubsza, babciu, moja, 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 moja filozofia. No, ale to, babciu, my sobie śpiewamy dalej, bo filozofia filozofią, a my sobie będziemy śpiewać, babciu, dalej.
A widzisz, miałam tak. Aha. Myślałaś, dziewczyno, żem za tobą szalał, a ja o konika, co mi okulawiał.
Czy kach biało. Jak?
Myślałaś, dziewczyno, żem za tobą szalał, a ja o konika, bo mi okulawiał. O konik okulawiał.
No tak, rozumiem, ale nie pojmuję, nie wiem dlaczego. Jakaś taka tajemnicza, babciu, ta piosenka, nie wiem, ale, ale mi się podoba. Aj, co by tu jeszcze, babciu, rzec? Ja otworzę, babciu, na chwileczkę balkon, bo jest piękna pogoda. Puścimy trochę wiosny do domu, dobrze?
Proszę.
Puścimy trochę wiosny do domu, babciu.
No.
O, szalalala, mam dwie lewe ręce. O, szalalala, piękna pogoda, naprawdę. O, jak przyjemnie. O, ja znam, babciu, coś takiego jeszcze. O, jak przyjemnie kąpać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda, a w toni słychać dal.
Szumi woda.
O, jak przyjemnie kąpać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda, a w toni słychać dal. Hej! Pięknie, babciu, a my sobie nagrywamy tutaj, wyobraź sobie, cały czas, babciu.
O, jak przyjemnie kołysać się wśród fal. Szumi, szumi woda i śpiewa sobie las.
Tak, jak, jak?
Hulala gąseczki, hulala do domu.
O, jak przyjemnie kołysać się wśród, wśród fal. Gdy płynie, płynie woda i szumi sobie las. Chodź, Simona, chodź tu.
Hulala gąseczki. Opowiem wam troski moje, lecz nie mówcie nikomu.
Chodź.
Simosia, chodź tutaj, już będzie nagrywane.
Wieczorek płynie woda, rozsiewa wokół Grodzka rosła polna, a nad nią szumiał raj.
Chodź tutaj, chopaj tutaj, chodź tutaj, chodź no tu. A babciu, mamy tu Simonkę, bo my musimy też, babciu, Simonkę musimy e, tutaj, patrz, tu jest Simosia, tu jest Simosia, kochane zwierzątko, to jest moja przyjaciółka, to jest moja Simonka.
Grodzka rosła polna, a nad nią szumiał
A w ogóle tutaj Simonka ma sześć cycuszków.
Rozrodnych.
Rozrodnych ma sześć cycuszków, ja mam tylko dwa.
A no, boś nie jest Simona.
Nie jestem Simona, ale Simonka wie dlaczego. A ja nie wiem dlaczego.
No bo ona ma do karmienia, do porodu.
No może dlatego, że u zwierząt, babciu, się rodzi więcej, więcej potomstwa, a u, a u człowieka mniej.
Powiedz, Paweł, na, na następnym wcieleniu będziesz miał dwanaście.
A w następnym cieleniu będę miał trzynaście. Takie kochane zwierzątko, takie kochane zwierzątko, takie kochane. Daj głos. Au! Simonka. Simosia.
Simonka nie umie dalej.
Ubierze mi okularki.
Ona hał, hał.
Aj, Simosia, Simosia, no, no, zmykaj, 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 zmykaj. No, także, także mamy to wszystko, babciu, w kudłach. Kudłata jedna małpa.
Simona teraz się rzuca się.
A Stasi głos coś nagra.
Ja nie mam głosu.
A Zuzia, babciu, Zuzia cały czas coś mówi, ale chyba Zuzia wstydzi. To co, robimy przerwę?
No.